Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, a wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Wiosna to czas pracy w ogrodzie, na polu i w winnicy. Na ziemi palestyńskiej za czasów Jezusa i dziś też coraz częściej również u nas obraz winnicy i ogrodnika, który ją uprawia, to obraz dobrze znany. To po rybaku, który zarzuca sieć w jezioro na połów, czy po dobrym pasterzu, który zna swoje owce, jeden z najpiękniejszych i jeden z prostszych obrazów relacji między Zbawicielem a człowiekiem. Ale także niejako ikona Kościoła, jako wspólnoty, gdzie korzeniem jest Jezus. Bo to On jest źródłem życiodajnych soków wzrostu. To On daje życie, bo żadna odrośl, czy jak to nazywa święty Jan w Ewangelii, latorośl, nie ma szans na przeżycie bez krzewu. Uschnie, stanie się suchym badylem. Jezus mówi: ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. A do tego ten wspaniały, jedyny ogrodnik. Jak mówi Jezus, Ojciec mój jest tym, który go uprawia.
Piękne i zachwycające słowa, pokrzepiające. Nie jesteśmy sami. Nie jesteśmy pozbawieni troski. Czasem trzeba nas trochę przyciąć, byśmy nie stali się dziczką i nie zatracili istoty. Pozwólmy Bogu na tę uprawę, na tę agrokulturę, na pielęgnację, która pomaga we właściwym wzroście. Słuchajmy słów Księgi Życia, korzystajmy z sakramentów, nie odkładajmy spowiedzi. To wszystko, to całe Boże ogrodnictwo jest dla naszego dobra. Wydajmy dobre owoce Bożej troski, Bożej uprawy.